Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Bartosh, a to już są wyniki z ankiety, którą przeprowadziłem przed świętami. I teraz zobaczymy sobie, jak te wyniki wyglądają, na jaką grę było najwięcej głosów. Oczywiście tutaj pragnę podziękować tym osobom, które wzięły udział. Tutaj jest 48 respondentów. Naprawdę nie spodziewałem się takiej liczby. Wielkie dzięki. Naprawdę jestem super, mega zadowolony z tego, że udało mi się tutaj osiągnąć i zachęcić tyle właśnie osób do głosowania. Jest to dla mnie bardzo, bardzo ważne. Tutaj mamy link do tej ankiety. Ja sobie już ją zatrzymuję. Tutaj blokujemy to głosowanie i odpalamy sobie wyniki, które wyglądają następująco. Dark Souls 11 głosów, Wiedźmin edycja rozszerzona 3 głosy, Wiedźmin 2 3 głosy, Skyrim 8 głosów, Torchlight 2 1 głos, Far Cry 3 7 głosów, Magicka 5 głosów, Sleeping Dogs 2 głosy oraz 8 głosów na inne gry, czyli Battlefield 4, League of Legends, Minecraft, Dragon Age, Happy Wheels, znowu League of Legends, więcej Smite, wiem kto to napisał chyba, FIFA 14. Ok, tak to wygląda właśnie. Wielkie dzięki również za tutaj propozycję tych innych gier. To też jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. Jeżeli chodzi o League of Legends, to ja tam wrzuciłem jakieś 5 filmików z Zaramów, także możecie sobie je obejrzeć i pokomentować, czy wam się podoba w ogóle mój styl gry w LoLa. A teraz odnośnie tych wyników. Dark Souls na pierwszym miejscu, na drugim miejscu Skyrim i na trzecim miejscu Far Cry 3. Także już mniej więcej wiem, które gry macie ochotę oglądać, z czego chcielibyście, żebym nagrywał. Na pewno pierwszą z tych serii będzie właśnie Dark Souls, bo on jest zwycięzcą tej ankiety, także tutaj nie mogę być gołosłowny i na pewno dotrzymam tego, co obiecałem podczas robienia tej ankiety, czyli gra, która zwycięży, będzie kolejną moją serią. I tutaj teraz prośba do Was, czy chcecie, aby ta seria była takim przechodzeniem gry od A do Z, od lewej do prawej, plus moja właśnie interpretacja i komentarz, czy chcecie, żebym po prostu grał w tą grę i porobił wam jakieś tam może najciekawsze urywki, czy coś w tym stylu. Jeżeli chodzi właśnie o te gry Dark Souls oraz Skyrim, to teraz jest bardzo fajna promocja świąteczna na Steamie, także jeżeli rzeczywiście jesteście zainteresowani tymi dwoma grami, to proponuję wam zajrzeć na Steama, tam te promocje są naprawdę świetne. Nie pamiętam konkretnych cen, ale są naprawdę po minus 75, po minus 80%, także bardzo, bardzo tanio. A jeżeli nie, to Dark Souls możecie kupić w sklepie bodajże już chyba za 39,90.
Nawet chyba ostatnio jak chodziłem gdzieś tam na zakupy, to w Biedronce gdzieś tam widziałem, nawet w koszyku leżał Dark Souls, także i nawet do Biedronki już trafił po roku od premiery, tak. Ale to taka fajna tylko anegdotka. Okej, chyba to było na tyle, jeżeli chodzi o wyniki. Tutaj wszystko już wiecie, wszystko macie. Ja tutaj oczywiście jeszcze mogę sobie sprawdzić respondentów, czyli kiedy były oddawane głosy i tak dalej, i tak dalej, ale to już nie będę tym zasmucał, zanudzał. Jeszcze tylko rozwinę tutaj te inne, żebyście mogli rzucić okiem, jak to wyglądało. Okej, to były właśnie wyniki z ankiety. Zwycięzcą jest Dark Souls, to będzie kolejna seria, a ja wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że tutaj jesteście zadowoleni z tych wyników. Jeżeli nie, to oczywiście piszcie mi wszelkie żale i smutki pod tym filmikiem oraz wszelkie radości również. No i oczywiście proszę Was o ocenę materiału jak zwykle i polecam subskrypcję mojego kanału, bo jak widzicie, ja jestem tutaj w pełnej współpracy ze swoimi widzami. Interesuje mnie to, co Was interesuje i właśnie to chcę nagrywać. Oczywiście są to gry, które posiadam, nie wymyślam tam jakichś tytułów i nie biegnę specjalnie po jakąś grę do sklepu, ponieważ no niestety <laughs> nie mogę sobie na coś takiego pozwolić, ale te gry mam, mogę z każdej z tych gier nagrać serię w każdej chwili, kiedy tylko przyjdzie mi na to ochota, ale wolę jednak mieć taki feedback od Was, co po prostu wolicie najbardziej. Rozumiem również, że tutaj będą ludzie, niektórzy niezadowoleni z tych wyników, ponieważ wiadomo, każdy głosuje na jakąś grę z nadzieją, że ona zwycięży. No ale wiadomo, tutaj głosowanie musi mieć swoje konsekwencje, także kolejna seria z Dark Souls. Ja wielkie dzięki jeszcze raz Wam za głosy i trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, widzimy się w kolejnym filmie.